Znowu schabowe.
No nie mam innego pomysłu na obiad.
Nie masz pomysłu? Kup go.
Pomysł na rolatki schabowe w sosie serowym? Mam nowy pomysł. Schab zawijamy z serem i szynką. Pomysł na zmieszamy z wodą, śmietanką i zagotujemy. Ułożymy rolatki, zalejemy, zapieczemy i gotowe. Co tu tak cicho?
Zaniemówiliśmy z wrażenia.
Winiary pomysł na obiad każdego dnia.
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie. Co dziś robiłeś w szkole?
Nic.
Zawsze mówi nic, ale ja i tak wiem, jak dużo robi w szkole. Dlatego daję mu Kinder Delice, pyszny i pożywny baton łączący wartości odżywcze mleka ze smakiem kakao.
I to niby nic?
Poznaj drużynę Magic Sport 2. Wysyłaj opakowania Kinder Delice i wygrywaj ekstra nagrody. 10 kodów to futbolowy kubek, 20 kodów to plecak z piłkarskim bohaterem, 5000 zł to nagrody główne na sportowe zakupy. Szukaj też naklejek w promocyjnych pięciopakach.
Jacek od urodzenia wiedział, co dobre. I wszyscy wiedzieli, że on wie. Mijały lata, a on nadal wiedział, co dobre. Podpowiadała mu to inteligencja, mądrość, szósty zmysł. Tego nie wiemy. Ale najważniejsze, że on nadal wie. Skoda. Przemyślane rozwiązania.
Życie może zaboleć, jeśli masz słabe zęby. Nowość laboratorium Vademecum. Vademecum Tytan Strong z technologią Denti Repair wzmacnia osłabione szkliwo. Tylko zdrowe, białe zęby mają moc tytanu. Nowość Vademecum Tytan Strong.
Pepsi Max i Pepsi łączą się w promocji na Maxa. Tylko teraz dwie w cenie jednej.
My w Skandynawii cenimy sobie swobodę i brak barier. I takie jest Spektrum. Konto osobiste w banku Nordea. Dlaczego? Bo jest bezpłatne, tak samo jak wypłaty z dowolnego bankomatu. O, z tego. Albo tu za rogiem. Ze Spektrum masz również możliwość oszczędzania z wysokim zyskiem. Nawet do 5%.
Nordea, bank, który stwarza możliwości.
Nie płać za konto i bankomaty, jeszcze oszczędzaj. To nowe spektrum możliwości w banku Nordea.
Turlaj, turlaj, Sknerusiu, taki nasz los. No a gdzie dusi grosz?
No zgłupiał bez reszty, no patrzysz go, no.
Ale ci dadzą jeszcze resztę dusi groszy.
Uwaga! Ja nie chcę być
Ile razy
Pomóż mi, kurczę!
No, a propos kurczę, jest tam panierowany kurczaczek, sałata, pomidor, tortilla i sos musztardowy, mini twister.
Mustard.
3,99.
Uwaga! Weź mnie nie depcz, no.
Mini Twister. Wyszedł wam.
No, musztardowy.
Jest pysznie w KFC. Mniam.
Panie kierowniku, jak to jest? Ja normalnie nie wiem, no ale w tym naszym kraju to za wszystko trzeba płacić, za wszystko. Podczas gdy na całym świecie, w Irlandii, wszystko jest za darmo. Na przykład, dajmy na to, weźmy taki, jak to tam, no, water closet.
No to plaż.
Wysłuchaliśmy wielu problemów. Tak powstało internetowe konto Direct za 0 zł. ING Bank Śląski. Taki duży, a taki internetowy.
Jest wiele naturalnych sposobów hartowania. Ale tylko jeden sprawia przyjemność. Kubuś, przeciorowy sok z marchwi i owoców. Bogate źródło witaminy A. Natura hartuje, natura smakuje.
Tele2 Internet to 2 mega do końca 2008 roku za 1 grosz miesięcznie. Dodatkowo zamawiając laptopa, kamerę internetową otrzymasz w prezencie. Zamów na www.tele2.pl lub pod numerem infolinii 0801 801 100. Tele2. Po co płacić więcej?
W G-Money Banku małe dochody są mile widziane. Kredyt gotówkowy już przy 470 zł miesięcznego dochodu.
O, słynna Colgate 360?
Tak, to ja.
Czy to prawda, że czyścisz język?
Nie tylko język, ale i policzki. Widzisz, mały, 80% bakterii nie znajduje się na zębach.
Colgate 360 czyści zęby, dziąsła, policzki i język, usuwając więcej bakterii dla higieny całej jamy ustnej.
Ja też chcę czyścić język i policzki, jak ty.
Teraz Colgate 360 także w wersji z mocą mikrodrgań. Colgate 360 Microsonic Power dla lepszej higieny i zdrowia całej jamy ustnej. Colgate polecana przez polskich dentystów.
Jeszcze raz to samo. Dla mnie też.
Bach.
Przerwa.
Co jest?
Nie wyrabiam.
Na górę.
Ty się dziwisz. Zobacz! Ty wiesz, że co drugi Polak sięgnął po warkę?
A kogo to dziwi?
Laur konsumenta za najlepszy smak dla Warki.
Spójrz na wyświetlacz LCD i metalową obudowę telefonu LG Shine. W Orange za 49 zł w ofercie szef salonu poleca. Ponad 30 minut do wszystkich sieci oraz 240 minut z trzema numerami już za 50 zł miesięcznie przez cały rok.
Nieodparta chęć tworzenia? Wystarczy kropla inspiracji, by pobudzić wyobraźnię. Tak powstała zaprojektowana przez Was puszka Rec. Limitowana edycja do nabycia w sklepach. Zapraszamy do Galerii Rec.